To była zaledwie kilkudniowa wyprawa, a Andaluzja jest i rozległym regionem, i bardzo popularnym, atrakcyjnym, że na Andaluzję to by trzeba poświęcić dużo, dużo więcej czasu. A po prostu tylko na kilka dni, choćbyśmy chcieli bardzo, bardzo być na dłużej, ale tylko kilka dni z jednej prozaicznej przyczyny.
Ta przyczyna to oczywiście mój krótki urlop. Niestety to był ostatni tydzień mojego urlopu i postanowiłam, że go nie zmarnuję. W niedzielę podjęłam męską decyzję, że, że lecę. Pierwszy raz w życiu lecę z ogromnym niepokojem, strachem.
Ja jeszcze o tym nie wiedziałem.
Y, oczywiście to była wielka tajemnica, ponieważ y, chciałam go zaprosić na, ten, na tą podróż i kiedy już go poinformowałam, że lecę, to miał bardzo krótką chwilę, żeby kupić walizki, przygotować się, przygotować sobie program, przecież od tego jest moim mężem. No i, i polecieliśmy.
W tamtym okresie czasu udało się kupić tanie bilety. Czasem można dostać na samolot tanie bilety i z powrotem, i, i w tamtą stronę, i to było zaledwie kilka dni pomiędzy tymi wylotami. No i trafiło na Malagę. Jak Malagę otworzyłem mapę, no i zaczęliśmy szukać, jakie tam atrakcje. Jesteśmy też taką parą i też wędrujemy z ludźmi, którzy bardzo chętnie, bardzo lubią góry. Pierwsze spojrzenie to góry, oczywiście Sierra Nevada się okazało i najwyższy szczyt Hiszpanii, Mulhacén. Więc to był pierwszy cel nasz. No a potem okoliczne atrakcje inne, ponieważ oprócz gór to my sobie cenimy też i poznawanie zabytków, atrakcji, kultury i ludzi przede wszystkim. Więc to nas zachęciło jeszcze, żeby po prostu w dwóch miejscowościach pobyć i po części też i poplażować, no bo przecież Słoneczne Wybrzeże wręcz do tego zachęca. Malaga, no i przepiękna Granada.
I tak nam się udało zdobyć najwyższy szczyt Hiszpanii, o czym Państwu tutaj będziemy opowiadać. Byliśmy w sierpniu, nie było już śniegu i jak prawdziwi, wytworni turyści, którzy wcześniej zdobywali już zacne szczyty, wybraliśmy się zdobywać Mulhacén o trzynastej w południe, <laughs> przecież to tylko trzy i pół tysiąca metrów.
Tak wyszło.
Więc poszliśmy sobie dość wygodną drogą, bez dużych plecaków, to na spokojnu, na luziku. I mieliśmy piękną pogodę, dlatego mogliśmy sobie właśnie tak, tak wędrować. I spokojnie zdobyliśmy szczyt, po czym wróciliśmy i o zachodzie słońca cudowną asfaltową drogą wróciliśmy do hotelu, który był na, na wysokości naszych polskich rysów, czyli zeszliśmy na dwa i pół tysiąca metrów.
Tak swobodnie tutaj Dorota opowiedziała Państwu, ale oczywiście wysiłek był poniesiony, ponieważ dobrych kilkana, kilkanaście kilometrów musieliśmy przebyć. Droga nie była trudna, Nie jest wymagająca ta droga, niemniej jednak te kilometry trzeba było pokonać. Przepiękne widoki były już przy świetle zachodzącego słońca, światełka piękne migoczące w dolinach, Granady oczywiście, miasteczka, no i oczywiście same te góry, otoczenie i, i te kozio, koziorożce młode i, i starsze gdzieś w dolinkach wędrujące, błyszczące oczy, no coś niesamowitego. W nocy oczywiście, ja tu jeszcze dodam, co Dorota mówiła, że myśmy tak naprawdę to dojście na górę to było nasze rozpoznanie trasy powrotnej, bo wracaliśmy dokładnie tą samą drogą, dlatego mogliśmy sobie pozwolić wracać już porą wieczorową, a nawet później i nocną do Pradolano, gdzie mieliśmy już zamówiony nocleg, zarezerwowany nocleg i pozostawione walizki podróżne. Ramy czasowe ograniczały nas podróż powrotną, zamówione bilet, bilety. Zwiedziliśmy najważniejsze zabytki, twierdze mauretańskie i to samo myśmy zaczęli zwiedzać, mówię zaczęliśmy, ponieważ wszystkiego nie zwiedziliśmy, tylko te dwie twierdze mauretańskie w Granadzie, no i w Maladze później.